Cześć, z tej strony Marek, jesteście na kanale Kryptowaluty dla Początkujących i w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o tym, jak właściwie działa ten cały Bitcoin, jak działa blockchain, jak to rozróżnić. Dowiecie się wszystkiego na ten temat w pigułce, krok po kroku przeprowadzę Was przez tę technologię, żeby było Wam to właśnie jaśniejsze w głowach i żeby było łatwiej przyswoić te wszystkie informacje. Jeżeli nie widzieliście jeszcze poprzednich filmów na moim kanale, serdecznie zachęcam do sprawdzenia, szczególnie z uwagi na to, że obecnie trwa konkurs, do wygrania jest 3 razy po 800 zł wybranej przez Was kryptowalucie, a jedyne zasady, jakie trzeba po prostu kroki wykonać, tak? To subskrypcja na kanale, komentarz pod tym filmem i każdym nowym, jakby żeby być aktywnym na kanale, no i kciuk w górę pod filmem i te rzeczy właśnie uprawniają Was do wygrania tych nagród, więc wyniki będą już za kilka dni. Ja teraz wyjeżdżam niedługo właśnie na jedną czy dwie konferencje i od razu po powrocie myślę, że właśnie nagram film z wynikami. Wszystkie osoby, które albo nie mają jeszcze konta na giełdzie kryptowalut, albo mają na przykład na Binance, czy na jakimś KuCoinie, czy na innej giełdzie, zapraszam na giełdę Bybit, z tego względu, że tutaj po pierwsze możecie kupić kryptowaluty już od 1 dolara, a nie od 10 dolarów, tak jak ma to miejsce na giełdzie Binance. Oprócz tego są tutaj najmniejsze prowizje na rynku, jak widzicie, jest to mniej niż 0,1%, jest nawet taka tabelka, tu dla porównania jest zaznaczony Binance, a tutaj jest właśnie Bybit, jak widzicie te prowizje są dużo mniejsze, no i bez sensu oddawać pieniądze za zakup kryptowalut jakimś tam giełdom, jeżeli nic z tego tak naprawdę nie macie. Jest to najtańsza giełda na rynku, oprócz tego jest w top 11 już właśnie tutaj na CoinMarketCap w rankingu jakby giełd z najlepszym wyznacznikiem właśnie ich wartości, z wyznacznikiem bezpieczeństwa, więc jak najbardziej jest godna polecenia. No i co jeszcze? Obecnie trwa promocja, tutaj za każdy depozyt, który złożycie, po prostu za ten pierwszy depozyt każdy dostaje 10 dolarów w kuponie właśnie na wykorzystanie na prowizję, więc te pieniądze po prostu zaoszczędzicie i dodatkowo jest 0,1 bitcoina do wygrania i możecie dostać, każdy dostaje normalnie 3000, a z moim linkiem z opisu 3,5 tysiąca dolarów cashbacku. To działa tak, że jeżeli przykładowo wpłacicie na giełdę 10 tysięcy złotych, to dostajecie 350 złotych z powrotem do waszego walleta, więc jest to naprawdę proste, przemyślane i pamiętajcie, żeby wpłacić ten depozyt w ciągu doby, bo inaczej zapomnijcie, przepadnie. To tylko do 18 listopada trwa, więc jeszcze 10 dni, ale warto takie rzeczy robić od razu, zastopować sobie film, żeby wam najzwyczajniej w świecie nie umknęło. Jakby nie patrzeć, zbliżamy się też powoli do 30 tysięcy subskrypcji, więc myślę, że wasze wsparcie będzie nieocenione i pomoże mi w tej drodze do 30 tysięcy, a dzięki temu będę miał też właśnie większą motywację, żeby nagrywać dla was coraz więcej materiałów, a co najważniejsze, coraz więcej, ale to coraz lepszych filmów. Więc tak to wygląda, zachęcam was do odwiedzenia mnie na Twitterze. Tutaj już wcześniej z wyprzedzeniem wrzucam różne informacje na temat tego, jakie odcinki się pojawią danego dnia, czego możecie się spodziewać. Pokazuję też właśnie jakieś informacje o nowych projektach, wiecie o jakichś IEO, pre-sale'ach, private sale'ach, więc tego typu rzeczy myślę, że są Warte zauważenia, szczególnie w tym dynamicznym świecie kryptowalut, gdzie z reguły kto pierwszy, ten lepszy, więc mój Twitter to jest po prostu Marek Stiller, wyszukajcie sobie go w wyszukiwarce lub w opisie pod tym filmem znajdziecie link. Również warto wpaść na mojego Instagrama z tego względu, że na tej platformie właśnie wrzucam informacje o tym, gdzie jestem, tak, na tych eventach, pokazuję Wam właśnie ten świat kryptowalut od takiej strony rzeczywistej, realnej, gdzie właśnie w jakichś fizycznych miejscach czasami można się spotkać z innymi ludźmi z projektów, porozmawiać, porównać swoje przekonania i wizje, więc tego typu rzeczy znajdziecie u mnie na Instagramie. Jak działa Bitcoin i blockchain? Wszyscy zdążyliśmy już usłyszeć, że Bitcoin jest cyfrową kryptowalutą, czyli formą cyfrowej lub wirtualnej waluty, która działa w oparciu o technologię znaną właśnie jako blockchain. Ludzie często nie mogą się w tym połapać, no bo blockchain to nie to samo co Bitcoin. Blockchain nie jest walutą samą w sobie, a jest po prostu swego rodzaju bezpiecznym rodzajem księgi, bądź wykazu, czy też rejestru, zwał jak zwał, do którego każdy ma indywidualny dostęp. Dzięki blockchainowi kryptowaluty są odporne na fałszerstwa i nie wymagają zarządzania przez państwowe banki centralne oraz są chronione przez silne i złożone algorytmy szyfrujące cały rynek, który składa się z chwili obecnej z kilkunastu tysięcy różnych kryptowalut. Ale co to właściwie oznacza? Żeby wam to wyjaśnić, cofnę się więc do początków. Kiedy społeczeństwo było w początkowej fazie rozwoju, nie istniało coś takiego jak waluta, albo w ogóle pieniądze. Jedynym sposobem na zdobycie towaru była wymiana, czyli barter. Było to dość kłopotliwe, bo niekiedy trudno było handlarza, który zgodziłby się wymienić akurat za ten przedmiot, który właśnie miałeś lub miałaś przy sobie. I dlatego właśnie wymyślono pieniądze. Pieniądze wykonywano z cennych materiałów, więc każdy od razu zaakceptował, że są one coś warte. Nasz polski złoty, jak sama wskazuje, początkowo był wykonanym ze złota dukatem. Nagle w handlu nie miało to już znaczenia, że nie miałeś towarów, za który handlarz zgodziłby się wymienić. Nawet jeśli handlarz nie miał pożytku ze złota, z chęcią przyjmował zapłatę w złotych dukatach, gdyż był to cenny materiał i miał pewność, że on sam później będzie mógł wymienić go na coś, czego zapragnie, więc obie strony były zadowolone. Później powstały banki, a rządy państwowe zaczęły sprawować kontrolę nad pieniędzmi. Ludzie zdali sobie sprawę, że nie ma już konieczności wykonywania pieniędzy ze szlachetnych materiałów, bo każdy zdążył już przyzwyczaić się do pieniędzy i zaufać systemowi. Nie noszono ze sobą już wykonanych ze złota czy srebra dukatów, a państwa zaczęły również produkować pieniądze z przeróżnych materiałów, m.in. z papieru czy z bawełny, jak to ma miejsce i teraz. Dzisiejsze złotówki, pomimo swojej nazwy, wykonane są z miedzioniklu i brązalu. W dzisiejszych czasach mamy coraz mniejszy kontakt z fizycznymi pieniędzmi. W większości miejsc, no wiecie, można już płacić bezgotówkowo, a pieniądze ze szlachetnych materiałów stały się jedynie serią zer i jedynek na serwerze danego banku. Fizycznie pieniądze są dziś zaledwie formą pokwitowania, dowodu, że po prostu jest na coś nas stać. A gdy opłacam rachunki przez internet, bank ogranicza się do zmiany kolejności zer i jedynek na moim koncie oraz koncie instytucji, dla której przelewam środki. Nigdzie w tym procesie nie następuje obrót fizycznymi pieniędzmi.
Ludzie jeszcze nie nabrali zaufania do kryptowalut. Sprowadza nas to do największej bolączki i jednocześnie zalety krypto. Jak już wcześniej wspomniałem, Bitcoin jest walutą cyfrową. Całkowicie cyfrową. Wiele osób nie traktuje kryptowalut poważnie, nie traktują ich poważnie właśnie z tego powodu, że w przeciwieństwie do konwencjonalnych pieniędzy, kryptowaluty nie posiadają swojego fizycznego wariantu. Cyfrowy system na pewno posiada swoje zalety. Nie opiera się na żadnym centralnym organie jak państwo czy bank, który zarządza księgami. Dzięki temu nikt nie wpływa i nie kontroluje rozwoju bitcoina, a zarządzanie transakcjami czy przekazywanie bitcoinów odbywa się poprzez publicznie dostępną międzynarodową sieć. Jest wiele sytuacji, w których tradycyjna bankowość może zawieść. Może zdarzyć się, że wykonując przelew bankowy drugiej osobie, z twojej perspektywy proces przejdzie bezproblemowo, ale druga osoba po prostu nie otrzyma pieniędzy. Może to być spowodowane na przykład problemami technicznymi w banku albo przeciążeniem systemu. W najgorszym wypadku do konta jednego z Was mogli włamać się hakerzy, co mogło zakończyć się przekroczeniem dziennych limitów transferowych, a czasem dodatkowymi opłatami związanymi z transferem pieniędzy. Nie wspominając o całej biurokracji związanej z odkręceniem tego wszystkiego. W przypadku transakcji krypto coś takiego nie miałoby miejsca, dzięki temu, że cały system jest zdecentralizowany. Zapewne słyszeliście kiedyś o koparkach bitcoinów. Osoba, która wydobywa lub kopie, skonfigurowała swój komputer do przeglądania kopii księgi czy też cyfrowej serii zer jedynek na kontach użytkowników bitcoinów z całego świata. Transakcje i wymiany bitcoinów odbywają się na całym świecie. To właśnie rolą koparki jest zatwierdzanie, a następnie zaktualizowanie danych na każdym etapie procesu transakcji. Na świecie już ponad milion ludzi udostępniło swoje komputery na rzecz kopania bitcoinów, a bitcoin to przecież zaledwie jedna z wielu dostępnych kryptowalut. W praktyce wygląda to jednak tak, że udostępniony komputer rozwiązuje niezliczone ilości naprawdę trudnych równań matematycznych i szyfrowań celem weryfikacji tożsamości i zapewnienia bezpieczeństwa transakcji. Cały proces rozwiązywania równań pochłania lwią część zasobów komputera, przez co wymaga to naprawdę solidnego sprzętu. Co więcej, koparki używają kilowaty energii elektrycznej i wytwarzają ogrom ciepła, przez co wiele osób decyduje się przeznaczyć całe pomieszczenia, czy nawet piwnice na tak zwane farmy czy kopalnie kryptowalut. Ludzie, którzy udostępniają swoje komputery na rzecz wydobywania kryptowalut, ubiegają się o rekompensatę. Można powiedzieć, że jest to swojego rodzaju prowizja lub udział w zyskach i faktycznie po jakimś czasie ich inwestycja może się zwrócić. W momencie, gdy zechcesz kupić sobie coś w danym sklepie za pomocą waluty, jaką jest Bitcoin, to sklep zamiast skonsultować się z jednym bankiem, sprawdza księgi na każdym udostępnionym do kopania komputerze. Jeśli każdy komputer udzieli zgodę na zawarcie transakcji w sklepie, to po pobraniu należnej kwoty dokonuje się aktualizacji księg na każdym komputerze z osobna. Zapewnia to bezpieczeństwo transakcji, a fałszerstwa i kradzież są praktycznie niemożliwe. Nawet jeśli jakiś haker złamie zabezpieczenia i włamie się na jeden z komputerów celem kradzieży, bądź, nie wiem, dodania funduszy, tak? To dzięki temu, że każdy z komputerów prowadzi własne zapisy, Pozostałe komputery w sieci odrzucą tę operację. Cała więc transakcja odbywa się bez zaangażowania ze strony banku, dzięki czemu nie musisz martwić się o stopy procentowe, a same koszta transakcji są bardzo niskie. Kryptowaluty działają więc na zasadzie zdecentralizowanego systemu walutowego, który opiera się na konsensusie większości. Oznacza to, że cały system ma dość wysoką integralność. Być może brzmi to skomplikowanie, ale w istocie jest wręcz przeciwnie. W zasadzie eliminujemy potrzebę kontrolowania kont i transakcji pieniężnych przez tradycyjne banki, dzięki czemu omijamy po prostu zbędne formalności. Na świecie istnieją regiony, w których trudno o dostęp do pełnoprawnych usług bankowości, ale nie ma już natomiast problemu z dostępem do internetu. Dzięki temu mieszkańcy tych regionów mogą dokonywać płatności bezgotówkowych, uzyskać dostęp do międzynarodowych usług lub po prostu zainwestować swoje oszczędności. Ponadto nie występują żadne dzienne limity operacji, a operacje wykonywane są prawie natychmiastowo, niezależnie od tego, w jakim miejscu na Ziemi obecnie się znajdujesz. Nie musimy się też martwić o bezpieczeństwo, ponieważ kryptowaluty opierają się na architekturze zabezpieczeń kryptograficznych o nazwie właśnie blockchain, stąd też ich nazwa. Ale którą kryptowalutę wybrać? W filmie mówiliśmy cały czas o Bitcoinie, a Bitcoin jest tylko jedną z kilkunastu tysięcy różnych kryptowalut. Każda z nich ma inne właściwości i wiążą się z nią inne rodzaje ryzyka. Jednym z aspektów, który rozróżnia kryptowaluty, to oczywiście ich wartość na rynku. Istnieje kryptowaluta o nazwie Litecoin, która ma nowszy algorytm, ale jest też na przykład Ethereum, które jest drugą walutą po Bitcoinie pod względem ilości inwestycji i ich wielkości. Co warto zauważyć, transakcje przetwarza nawet szybciej niż Bitcoin. Jest również kryptowaluta o nazwie Cardano, którą uważa się za powszechnie lepszą i która odnotowała ostatnio największy zysk na rynku. O blockchainie świat szerzej usłyszał w zasadzie w 1991 roku już, kiedy to system został opisany przez grupę badaczy. Był to pewnego rodzaju cyfrowy akt notarialny. W założeniu więc blockchain miał służyć jako pewnego rodzaju zabezpieczenie, a jego celem było nadawanie dat dokumentom, aby nie można było ich później zmodyfikować. Pomimo rozgłosu, blockchain nie osiągnął wtedy dużej popularności, to znaczy dopóki twórca Bitcoina Satoshi Nakamoto wykorzystał go w 2009 roku podczas jego tworzenia. Księgi, o których wcześniej wspominałem, zorganizowane są w takie bloki, które w przypadku Bitcoina przechowują informacje o transakcji, o wysyłającym i osobie otrzymującej Bitcoina oraz informacje o wartości samej transakcji. Dane zapisane tym algorytmem są bardzo trudne do odszyfrowania. Fundamentem blockchainu więc jest to, że bazuje on na systemie rozproszenia. Księgi z blokami współdzielone są przez tysiące komputerów w sieci. Zamiast korzystać ze scentralizowanego punktu zarządzania łańcuchem, jeśli jeden użytkownik będzie chciał drugiemu wysłać, powiedzmy, o jednego bitcoina więcej niż on sam posiada, to transakcja nie dojdzie do skutku, ponieważ odbiorca również posiada pełną kopię łańcucha blockchain, czyli w tym przypadku posiada kopię księgi, według której wynika, że osoba, która próbuje przesłać środki, nie posiada odpowiedniej ilości funduszy. A ponadto wszystkie dane zabezpieczone są specjalną liczbą, hash. Hash jest ciągiem liter i cyfr o stałej długości, który można w uproszczeniu nazwać cyfrowym odciskiem palca. Oznacza to, że nikt inny poza nami nie uzyska dostępu do naszych danych. Każdy blok przechowuje jakieś dane wraz ze swoim własnym hashem oraz hashem poprzedniego bloku danych. On jest zawsze unikalny, słuchajcie, więc jeśli w danym łańcuchu bloków pojawi się nowy blok, generowany jest zupełnie nowy hash, a nowy hash jest generowany również w momencie, gdy w istniejącym bloku nastąpią po prostu jakieś zmiany. Każdy użytkownik w sieci Bitcoina ma dwa klucze. Klucz publiczny i klucz prywatny. Ten pierwszy to swojego rodzaju prywatny nick, adres, który zna każdy w sieci. A klucz prywatny jest unikalnym adresem, który zna tylko użytkownik. Można go więc porównać do hasła internetowego, jakiego używasz do logowania się w sieci. Rozpoczynając transakcję, pierwszy użytkownik przekazuje liczbę bitcoinów drugiemu wraz z unikalnym adresem portfeli obu użytkowników zaszyfrowanych przez algorytm haszujący. Odbywa się to w celu zdefiniowania osoby wysyłającej oraz odbiorcy, jak i również cyfrowego podpisania transakcji. Wszystko to jest częścią szczegółów transakcji, które zawarte są w bloku. Szczegóły te są szyfrowane za pomocą algorytmów i przy użyciu unikalnego klucza prywatnego. Ta informacja wyjściowa jest teraz przesyłana do sieci przy użyciu klucza publicznego odbiorcy bitcoinów. W ten sposób informacje nie mogą być odszyfrowane przez niepowołane osoby, a wiadomość lub transakcja może zostać odszyfrowana tylko przy użyciu klucza prywatnego odbiorcy, do którego tylko on ma dostęp. Jak już wspomniałem, każdy blok zawiera ten swój hash oraz hash poprzedniego bloku. W przypadku, gdy w łańcuchu znajdują się trzy bloki, drugi z nich odnosi się do pierwszego bloku, a trzeci do drugiego. Tym samym pierwszy z nich jest unikalnym blokiem początkowym, bo nie zawiera tych hashów innych bloków. W przypadku próby dokonania oszustwa, czyli np. modyfikacji któregoś z bloków, bloki przestałyby przechowywać poprawne hasze poprzedników. Ponadto osoba, która faktycznie chciałaby dokonać modyfikacji bloków, musiałaby dokonać tej zmiany na każdym komputerze na świecie, a nie tylko na jednym urządzeniu. W przypadku Bitcoina mogłoby to oznaczać modyfikację ksiąg na ponad 500 tysiącach komputerów na całym świecie. Nie jest to jednak jedyne zabezpieczenie w tej architekturze. Komputery są w stanie generować setki tysięcy haszów na sekundę, co w teorii mogłoby pozwolić na przeliczenie haszów od nowa, tak aby cały łańcuch bloków był poprawny. Z tego powodu blockchain używa czegoś, co zwie się poświadczeniem zlecenia. Poświadczenie zlecenia to pewnego rodzaju mechanizm obronny, który nie pozwala, aby nowe bloki tworzyły się zbyt szybko. W przypadku Bitcoina blockchain rezerwuje sobie 10 minut na przeliczenie wymaganego poświadczenia przy próbie utworzenia nowego bloku. Dzięki temu manipulacja zawartością bloków jest praktycznie niemożliwa. Technologia blockchain wciąż zyskuje na popularności i nie przestaje się rozwijać. Już jakiś czas temu powstały tzw. smart contracts, czyli inteligentne kontrakty. Celem tego smart kontraktu jest zapewnienie określonych warunków w przypadku wymiany walutowej, ale nie tylko. Jest to pewnego rodzaju ubezpieczenie.
Sprzedając przez sieć jakiś przedmiot, bądź na przykład wizerunek, w smart kontrakcie możesz zawrzeć warunki korzystania z danego przedmiotu czy czegokolwiek innego. Istnieją również instytucje, które przyznają kredyty w zamian za kryptowaluty. W tym wypadku pozostajesz właścicielem swoich funduszy, a są one jedynie zawieszone na okres spłaty. Warunki zależą oczywiście od danej oferty, ale co najważniejsze, cała umowa może zostać zawarta poprzez smart contract, nie wychodząc poza sferę sieci kryptowalutowej. No i oczywiście, wszystkie te dane przechowywane są wewnątrz łańcucha bloków, a blockchain w przyszłości umożliwi dzielenie się rejestrami notarialnymi i informacjami podatkowymi, a także udostępnianie informacji medycznych, na przykład lekarzowi, co może odmienić sposób, w jaki planujemy nasze wizyty. Więc słuchajcie, w tym filmie to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film pozwoli Wam jakby od środka zrozumieć, czym jest Bitcoin, czym są kryptowaluty i sam blockchain. Szczególnie osoby początkujące, bo również dużo, jak sama nazwa kanału wskazuje, takich osób tutaj się zebrało, no to właśnie one myślę, że najbardziej skorzystają na tym filmie, a inni również dla przypomnienia, myślę, że też go czasami obejrzą. Więc pamiętajcie o konkursie, który obecnie jest, 3 razy po 800 zł wybranej przez Was kryptowalucie jest do wygrania. Wystarczy zostawić komentarz pod tym filmem i każdym kolejnym kciuk w górę i subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zachęcam Was również do odwiedzenia giełdy Bybit, bo na niej są najmniejsze prowizje na całym rynku. Możecie sobie teraz jeszcze skorzystać z tej promocji, która jest aktywna, jest 14 tysięcy złotych zwrotu z tym moim linkiem z opisu dla Was. To jest 3,5% depozytu, który wpłacicie, tak, więc warto z tego skorzystać. Oprócz tego są kupony na prowizję i tak dalej, i tak dalej. A giełda jest już w top 15 takich najbardziej bezpiecznych i ciekawych giełd na całym świecie. Jakby jest łatwiejsza nawet chyba w użytkowaniu od Binance'a, więc zachęcam do sprawdzenia rejestracji i złożenia swojego pierwszego depozytu właśnie w tym miejscu. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!